Cześć! W dzisiejszym filmie przyjrzymy się bliżej Fiata pięćset E w wersji na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Omówimy jego dane techniczne, ceny oraz prognozy dotyczące przyszłości tego modelu. Zaczniemy od szczegółowego omówienia specyfikacji technicznej Fiata pięćset E. Przyjrzymy się jego silnikowi, baterii, zasięgowi oraz innym ważnym parametrom. Następnie przejdziemy do cen, sprawdzając, ile kosztuje Fiat pięćset E w różnych wersjach wyposażenia. Na koniec przyjrzymy się prognozom dotyczącym przyszłości Fiata pięćset E. Zastanowimy się, jak ten model może wpłynąć na rynek samochodów elektrycznych i jakie są jego szanse na sukces. Jeśli jesteś ciekawy Fiata pięćset E, to koniecznie obejrzyj ten film. Fiat pięćset E dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest napędzany silnikiem elektrycznym o mocy stu osiemnastu kilometrów i momencie obrotowym dwieście dwadzieścia nanometrów. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę zajmuje dziewięć sekund, a prędkość maksymalna wynosi sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Fiat pięćset E dwa tysiące dwudziesty czwarty rok ma zasięg do trzystu dwudziestu kilometrów na jednym ładowaniu. Akumulator litowo-jonowy o pojemności czterdziestu dwóch kilowatogodzin można ładować za pomocą szybkiej ładowarki do osiemdziesięciu procent w trzydziestu pięciu minut. Wnętrze Fiata pięćset E dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest przestronne i wygodne, z nowoczesnymi technologiami i stylowymi detalami. Siedmiocalowy ekran dotykowy zapewnia dostęp do systemu informacyjno-rozrywkowego, a cyfrowy wyświetlacz wskaźników informuje o najważniejszych parametrach jazdy. Fiat pięćset E dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zachowuje klasyczny design Fiata pięćset, ale z nowoczesnymi akcentami. Nowe reflektory L E D, tylne światła i zderzaki nadają mu świeży i dynamiczny wygląd. Fiat pięćset E dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest dostępny w trzech wersjach wyposażenia: Action, Passion i Icon. Każda wersja oferuje różne opcje kolorystyczne, tapicerki i wyposażenia. Fiat pięćset E dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest wyposażony w szereg funkcji bezpieczeństwa, w tym system autonomicznego hamowania awaryjnego, system ostrzegania o opuszczeniu pasa ruchu, system monitorowania martwego pola, adaptacyjny tempomat, asystent parkowania. Cena Fiata pięćset E dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zaczyna się od jeden trzy dziewięć dziewięć zero zero złotych. Cena może się różnić w zależności od wybranej wersji wyposażenia i opcji dodatkowych. Fiat pięćset E dwa tysiące dwadzieścia cztery to stylowy i nowoczesny samochód elektryczny, który oferuje doskonałe osiągi, zasięg i bezpieczeństwo.
Jest idealnym wyborem dla osób poszukujących ekologicznego i ekonomicznego środka transportu. Tak, Fiat pięćset e dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest w pełni elektrycznym samochodem. Nie posiada silnika spalinowego, a jego napęd pochodzi wyłącznie z akumulatora i silnika elektrycznego. Fiat pięćset e dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest już dostępny w sprzedaży w Polsce. Można go zamówić u autoryzowanych dealerów Fiata. Cena wyjściowa Fiata pięćset e dwa tysiące dwadzieścia cztery w Polsce wynosi jeden trzy dziewięć dziewięć zero zero złotych. Cena ta może się różnić w zależności od wybranej wersji wyposażenia i dodatkowych opcji. Zasięg Fiata pięćset e dwa tysiące dwudziesty czwarty rok wynosi do trzystu dwudziestu kilometrów na jednym ładowaniu. Zasięg ten może się różnić w zależności od warunków jazdy, takich jak temperatura otoczenia, styl jazdy i użycie dodatkowych funkcji, takich jak klimatyzacja. Maksymalna prędkość Fiata pięćset e dwa tysiące dwudziesty czwarty rok wynosi sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Fiat pięćset e dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest dostępny w dwóch wersjach mocy. Standardowa, dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych, siedemdziesiąt kilowatów i dwieście dwadzieścia nanometrów momentu obrotowego. Mocniejsza, sto osiemnaście koni mechanicznych, osiemdziesiąt siedem kilowatów i dwieście czterdzieści nanometrów momentu obrotowego. Czas ładowania Fiata pięćset e dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zależy od rodzaju używanej ładowarki. Ładowarka domowa dwa i trzy dziesiąte kilowata, około czternaście godzin. Publiczna stacja ładowania jedenaście kilowatów, około cztery godziny. Szybka ładowarka pięćdziesiąt kilowatów, około trzydzieści minut do osiemdziesięciu procent pojemności akumulatora. Fiat pięćset e dwa tysiące dwudziesty czwarty rok wykorzystuje standardowe gniazdo ładowania Type dwa, Mennekes. Fiat pięćset e dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest dostępny w trzech wersjach wyposażenia: Action, podstawowa wersja wyposażenia; Passion, średnia wersja wyposażenia; Icon, najwyższa wersja wyposażenia. Fiat pięćset e dwa tysiące dwudziesty czwarty rok oferuje szeroki wybór opcji personalizacji, w tym różne kolory nadwozia, różne wzory felg, różne rodzaje tapicerki. Dodatkowe wyposażenie, takie jak panoramiczny dach, system audio premium i systemy wspomagania kierowcy.